Przedstawiamy Państwu mini rolety Stella marki Karnix. Ich główne zalety to Click and Go, łatwy, bezinwazyjny montaż bezpośrednio na ramie okiennej, bez wiercenia. Regulowany rozstaw wieszaków pozwala montować mini rolety Stella na wszystkich modelach okien. Funkcja Multistop, uniwersalny mechanizm samohamujący z łańcuszkiem operacyjnym, możemy zamontować po prawej lub lewej stronie roletki. Dzięki ruchomej głowicy mechanizm pracuje płynnie i dostosowuje się do kąta odchylenia łańcuszka, co zabezpiecza przed zerwaniem oraz poprawia funkcjonalność. Unikalny system obciążnika tkaniny, zawijanego materiałem z zaślepkami bocznymi, przystosowanymi do bezinwazyjnego montażu prowadzeń żyłkowych, które znajdują się w standardzie. Owinięty tkaniną obciążnik znacznie podnosi estetykę rolety, wyróżniając produkt na rynku. Uniwersalny uchwyt do witryn umożliwia montaż mini rolet Stella na nietypowych oknach lub na oknach z górnym wywietrznikiem. Uwaga, uchwyt nie należy do zestawu. Do wyboru mamy dwa kolory mechanizmu, biały lub brązowy. Mini rolety Stella marki Karnix występują z kilkoma typami materiałów. Perła, materiał o gładkiej powierzchni z perłowym połyskiem, aqua, żakardowy materiał z teksturą ozdobną. Blackout, 100% zaciemniający, jednostronnie podgumowany o właściwościach ochrony termicznej. Basmati, żakardowy materiał z teksturą nieregularnych linii. Dobieramy rozmiar mini rolety Stella. Szerokość tkaniny powinna być większa o około 3 do 6 cm od szerokości szyby. Natomiast długość roletki powinna być zbliżona do wysokości skrzydła okna. Bezinwazyjny montaż mini rolety Stella marki Karnix. Na początku ustalamy położenie mechanizmu łańcuszkowego. Powinien on znajdować się po przeciwnej stronie klamki okiennej. Następnie przechodzimy do bezpośredniego montażu mini rolety. W końcówkę rury nawojowej wkładamy mechanizm łańcuszkowy, a z przeciwnej strony zaślepkę prowadzącą. Na wsporniku rolety montujemy części mechanizmu. Z tyłu wieszaka naklejamy taśmę dwustronną, która znajduje się w komplecie. Analogicznie w ten sam sposób postępujemy z drugim mechanizmem. Zmontowane mechanizmy zakładamy po obu stronach rolety. Następnie przechodzimy do instalacji rolety na samym oknie. Na uchylonej ramie okiennej nakładamy od góry roletę, zwracając uwagę na to, czy zostawiliśmy odpowiednią ilość miejsca na klamkę. Jeśli wszystko jest dobrze, odrywamy zabezpieczenie taśmy montażowej i trzymając zawieszaki dociskamy roletę przez około 5 sekund do wcześniej odtłuszczonej ramy okna, tak aby taśma dobrze przywarła do powierzchni ramy.
Roletę podciągamy i opuszczamy, obserwując, czy wszystko odbywa się prawidłowo. Od teraz możemy się cieszyć estetycznym i solidnym produktem marki Karnix. Montaż prowadzenia żyłkowego. Prowadzenie żyłkowe utrzymuje materiał rolety blisko szyby, nawet przy uchylonych oknach, zapobiegając jednocześnie swobodnemu powiewaniu tkaniny. Mini rolety Stella firmy Karnix prowadzenie żyłkowe posiadają w standardzie. Uwaga! Żyłkę znajdującą się w zestawie przecinamy na dwie równe części. Aby zamontować prowadzenie żyłkowe, na etapie montowania mechanizmu musimy przewlec żyłkę przez dolny otwór wspornika rolety. Na końcu każdej żyłki wiążemy supełek. Po instalacji mini rolety na oknie w belkę obciążnika wsuwamy specjalne trzpienie z otworami, następnie przeciągamy przez nie żyłkę prowadzącą. W dolnej części ramy okna montujemy uchwyty prowadzenia żyłkowego. W roletę wieszaka wsuwamy żyłkę, po czym naciągamy go, obracając rolką około 4 razy wokół własnej osi. Identycznie postępujemy z drugim uchwytem. Montaż na oknie typu fix. Mini rolety Stella marki Karnix dzięki uniwersalnemu uchwytowi tzw. Płytce montażowej posiadają możliwość montażu na witrynie lub nietypowym oknie z górnym wywietrznikiem. Montaż zaczynamy od naklejania na płytkę montażową specjalnej taśmy dwustronnej, którą znajdziesz w zestawie. Analogicznie postępujemy z drugą płytką. Płytki wsuwamy w zmontowane wcześniej mechanizmy, które zakładamy po obu stronach rolety. Całość przymierzamy do górnej ramy okiennej. Szerokość tkaniny powinna być większa o około 3 do 6 cm od szerokości szyby. Z płytek montażowych odklejamy warstwę zabezpieczającą taśmę klejącą. Następnie roletę przyklejamy do wcześniej odtłuszczonej powierzchni górnej ramy okiennej, dociskając przez około 5 sekund. Po zamontowaniu opuszczamy i podnosimy mini roletę, obserwując, czy cały proces przebiega prawidłowo. Zachęcamy Państwa do obejrzenia naszych inspiracji.